Witam wszystkich. Chciałbym zaprezentować główne funkcje portfela internetowego Liberty Reserve oraz przedstawić proces rejestracji. Liberty Reserve jest doskonale znany wszystkim inwestorom, ponieważ większość programów inwestycyjnych korzysta z jego usług. System ten różni się nieco od innych portfeli internetowych, gdyż nie można bezpośrednio wpłacać i wypłacać na niego pieniędzy. W celu założenia konta klikamy Stwórz konto. Wpisujemy imię, nazwisko, nazwę konta oraz adres e-mail. Wybieramy pytanie pomocnicze oraz wiadomość powitalną wykorzystywaną przy akcjach. Następnie typ konta oraz kod z obrazka. Po zapoznaniu się i akceptacją regulaminu klikamy w Akceptuję. System wyświetli numer haseł do kont, należy się z nim zapoznać i zapamiętać, a najlepiej zapisać. Przechodzimy do poczty, którą podaliśmy podczas rejestracji. Dostaniemy wiadomość od systemu z numerem I D niezbędnym do zalogowania. Kopiujemy nasz login, a następnie wklejamy numer I D oraz hasło do konta. Potwierdzamy wiadomość powitalną, w moim przypadku jest to hello. Kolejnym krokiem będzie wpisanie kodu PIN i przejście do drugiej części formularza rejestracyjnego, w którym musimy podać adres zamieszkania, miasto, kraj, region wraz z kodem pocztowym, datę urodzenia, numer telefonu, do jakich celów głównie będzie używane konto oraz czym się zajmujemy. Po wypełnieniu formularza ukaże się nam aktualny status konta. W celu wpłaty lub wypłaty na konto Liberty Reserve musimy skorzystać z jednego z kantorów internetowych, które współpracują z systemem. Klikamy w zakładkę Buy or Sell L R. Ukaże się nam lista kantorów. Wybieramy jeden z nich, a następnie musimy się w nim zarejestrować. Po rejestracji kantor umożliwi nam przesyłanie lub odbieranie środków na konto. Jak już wcześniej mówiłem, Liberty Reserve jest dobrym rozwiązaniem dla osób inwestujących w internecie, gdyż programy inwestycyjne korzystają z jego usług. Konto gwarantuje wysoki poziom bezpieczeństwa oraz doskonały kontakt z działem pomocy.